Słyszałam po prawej stronie, że państwo słyszycie płacz zarodków, ale jesteście głusi na płacz tysiąca kobiet, które rozpaczają po nocach dlatego, że nie mogą zajść w ciążę, które płaczą rok, dwa, pięć, dlatego, że im się to nie udaje. Nie słyszycie cierpienia mężczyzn, którzy słyszą diagnozę, że to po ich stronie leży problem z niepłodnością, a niestety mam złą informację dla panów. Ostatnie badania pokazują, że w przypadku niepłodności coraz większy procent to jest problem mężczyzn. Chciałabym się zwrócić do pana posła Brauna. Panie pośle, dwukrotnie obraził pan polskich zootechników podczas wystąpienia w ubiegłym tygodniu i wczoraj podczas swojego wystąpienia. Jestem zootechnikiem, mój mąż jest zootechnikiem i mój syn jest zootechnikiem. Bardzo szanuję ten zawód i porównywanie pracy zootechników do pracy na rampie w Oświęcimiu uważam za karygodne i chcę panu powiedzieć, nie, nie mam problemów ze słuchaniem, ze zrozumieniem. Chcę powiedzieć, że będąc zootechnikiem i zgłębiając wiedzę dotyczącą biologii, biochemii i biofizjologii rozrodu, mam zdecydowanie większą wiedzę niż pan na temat tego, jak wygląda procedura in vitro i wysłuchanie publiczne mogło trwać przez 8 lat i tego wysłuchania nie było, panie pośle. Szanowni Państwo, finansowanie metody in vitro z budżetu państwa powinno być uwzględnione w systemie opieki zdrowotnej. Przypomnę, że to nie jest tylko kwestia pieniędzy, to kwestia godności, szacunku, szansy na spełnienie marzeń o macierzyństwie i ojcostwie dla wszystkich niezależnie od zasobności portfela. Wiele samorządów w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wstrzymało finansowanie tego procesu, przyszło z pomocą swoim mieszkańcom, wprowadzając programy czy to w samorządach województwa, czy w miastach, czy w powiatach. Ale to nie jest zadanie własne samorządów. To jest obowiązek państwa, aby wspierać swoich obywateli. To nie jest obowiązek państwa, żeby stygmatyzować, żeby wykluczać i żeby naznaczać. A z tym niestety mieliśmy do czynienia przez ostatnie 8 lat. Tylko przypomnę, że były rzecznik praw dziecka nazwał metodę in vitro metodą niegodziwą. Szanowni Państwo, dość mrocznego oblicza Polski. Rzeczpospolita Polska ma być domem dla wszystkich obywateli, bez względu na to, w jaki sposób zostali poczęci. Chciałabym powiedzieć, że Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego już w zeszłym tygodniu powiedział, że będziemy głosowali za przyjęciem tej ustawy. Obiecaliśmy Polkom i Polakom, że przywrócimy procedurę in vitro. To było nasze zobowiązanie wyborcze i to zobowiązanie dzisiaj spełniamy. Chcę wszystkim bardzo serdecznie podziękować za tę inicjatywę, za to, że jesteście tutaj z nami i dzisiaj, jeszcze raz podkreślam, spełniamy nasze obietnice wyborcze i wprowadzamy procedurę in vitro. Dziękuję.